Hej kochani, witam Was bardzo cieplutko na moim kanale w kolejnym odcinku ze zdrapkami. Dzisiaj przychodzę do Was z zestawieniem pod ostatnim filmem. Prosiliście mnie o taki typ filmu, więc taki się również pojawia. Mam oczywiście zdrapki polskie i niemieckie, będą one po 3, 2 i 5 zł oraz euro. Zanim przejdę do zdrapywania, przypominam o możliwości zadawania pytań do Q&A. Dwa odcinki wcześniej można zostawiać pytania. Pewnie w tym tygodniu postaram się je dla Was nagrać. No i od kolejnego odcinka dzieli nas 350 łapek w górę, więc jeśli chcecie kolejny odcinek ze zdrapkami, no to zostawcie kciuczka. A ja Wam teraz szybciutko pokażę zdrapki, jakie na dzisiaj przygotowałam. Za 2 euro Das Gute Laune Los. Za 2 zł Super Siódemka. Za 3 euro Lucky Bonus, wasz ulubiony. Za 5 zł Wielka Czwórka. Za 3 zł Krzyżówka z koniczyną. I za 5 euro Big Bang. Więc kochani, jeśli jesteście ciekawi, czy te zdrapki przyniosą mi chociażby odrobinę szczęścia, czy uda mi się cokolwiek wygrać, to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. No i dobra, kochani, lećmy z tymi zdrapeczkami. Może zacznijmy od Super Siódemki za 2 zł. Mam nadzieję, że tu będzie wszystko dobrze widać, bo jakaś inną tutaj dzisiaj pozycję do nagrywania przybrałam, a widzę, że trochę słońce mi się tu odbija, ale myślę, że będzie ok. No i wiadomo, tutaj musimy znaleźć siódemkę, aby wygrać przypisaną do niej kwotę. Na razie jej tutaj nie widać. Już myślałam, że to siódemka, ale to niestety trójka, dwójeczka, szóstka, no i ostatnia szansa na wygraną w zdrapce za 2 zł. Niestety tutaj się nie udało. Lecimy ze zdrapką za 2 euro. Czy tutaj będzie troszeczkę szczęśliwiej, czy nie? Na razie nie ma. Kaczka też nie daje nam wygranej. Łoś też nie. Koń również nie. Połowa zdrapki za nami. Kotek, dwie dyszki były. Owca, 10 euro. Pies, 4 euro. No i czy będzie buźka? Niestety panda. Zarówno polska, jak i niemiecka zdrapka po dwójce niestety nie przyniosła wygranej. Może teraz przelećmy trochę z krzyżówką. Tutaj muszę trochę oddalić, nie przybliżyć, tylko oddalić. No i myślę, że może tutaj trochę przyspieszę. Jeszcze zobaczę, żeby ten odcinek też nie trwał wieczność, bo nie wiem, czy wy lubicie długie odcinki. Od razu konieczynki zdrapię, tylko tutaj przypomnę, że wyraz z konieczynką podwaja wygraną. A my mamy literkę D, która jeszcze tutaj nam się pojawia i dalej jej nie widzę, więc lecę do kolejnej, którą będzie literka R.
I to chyba na tyle. Przejdźmy do następnej literki N. O, tutaj jeszcze R w słowie kra było. No i lećmy do pierwszej literki w drugim rządku, którą jest literka Z. O, lody, mamy pierwsze słówko. I to tyle. Lecimy dalej, literka P. Karp, puszka. O, drugie słowo mamy por. Puma tutaj jeszcze. No i to tyle. Trzy ostatnie literki. Mamy W. Pojawia nam się w słówku widok. I tylko tutaj. X-a nie było. No i uwaga, ostatnia literka. Ostatnia szansa na wygraną. Czy będzie ona, czy nie będzie. Literka A, bardzo fajnie, ale czy ona da nam tutaj wygraną? Jak na razie nie ma. O, mamy trzecie słowo Iga. Więc mamy tak, Iga, Rosja i por. Bardzo fajnie. Czwarte słówko? Osa? Piąte? Nie, coś mi tutaj się chyba pokićkało. Niemożliwe, żeby tutaj było tyle tych słówek. Zaraz ja to sprawdzę. Dobra. Gdzie my mamy te literki kontrolne? Jest H, H i H. No i teraz sprawdźmy te słowa. Mamy osa, mamy lody, które tutaj jest w ogóle podwaja nam wygraną. Ale to czekajcie, zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć słów. 5 słów daje nam 10 zł, podwojone wychodzi, że 20 zł udałoby mi się tutaj wygrać. Bardzo ciekawe, jeszcze sprawdzę później, czy literki H w tej krzyżówce to na pewno wygrana w wysokości 20 zł. No ale mi się tak tutaj wydaje, że tak tutaj jest. Więc dobra, widzimy, że zdrapka bardzo dla nas dzisiaj pozytywna, bardzo fajnie.
Polskie zdrapki już nam się zwróciły. A teraz zobaczmy zdrapkę za 3 euro niemiecką. Czy będzie równie szczęśliwa jak polska? Może tutaj zacznijmy od bonusu, w którym zawsze mi się księżyc pojawia. Tym razem też, więc tutaj się nie udało. Przypomnę, że trzeba znaleźć gwiazdkę, aby wygrać 10 euro. No i tutaj musimy znaleźć trzy identyczne symbole. Mamy dwie korony, które by nam dały piątaka. Czy będzie trzecia? Tak jest, więc dzisiaj bardzo pozytywnie. Tutaj już mamy 5 euro wygrane, więc bardzo fajnie. Lecimy dalej, może będzie jeszcze jakaś wygrana. Są dwie tęcze, trzecia by nam dała 10 euro, ale jej tutaj nie ma. Tęcza, podkowa, biedronka, tęcza. I czy będzie trzecia tęcza? Nie, jest druga biedronka. Gra czwarta, koniczyna, tęcza, tęcza. No i dajcie mi tą trzecią tęczę. No, nie dali. Piąta gra, przedostatnia, biedronka, garnek, biedronka i koniczyna. No i co? Będzie 5 euro, czy będzie więcej? Ostatnia szansa nam tutaj została. Mamy biedronkę, koniczynę, koniczynę. No myślę, że koniczyny chyba nie będzie, bo to by było 100 euro. No nie ma, więc jak widzicie tutaj trzy korony dały nam wygraną w wysokości 5 euro, więc jak na razie zdrapki za trójkę najbardziej dla nas szczęśliwe. Zostały nam zdrapki za piątaka, w zasadzie dwie takie zielone. No ale zacznijmy od polskiej. No i sprawdźmy, jaki mamy tutaj wygrywający symbol, a dzisiaj jest nim tofi. Balony, 50 zł było do wygrania, diament, skarb i czy będzie tofi? Nie będzie, maska. Dobra, sprawdźmy teraz. No, grę drugą tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty. 75 zł, 30 zł, 50 zł, więc wszystkie inne, małe prawdopodobieństwo na wygraną. 50, 75 zł. No i co? Mamy dwie 50, dwie 70. Czy będzie jakaś wygrana, czy tutaj będzie na przykład druga 30? Nie, jakaś 20 się tutaj trafiła, więc tutaj się też nie udało. A w bonusie musimy znaleźć czwórkę, aby wygrać przypisaną do niej kwotę. No i czy nam się uda? 10 zł do wygrania. Niestety tutaj mamy trójkę, więc oczko za nisko. Sprawdźmy literki kontrolne. Widać, że inne, więc niestety polska zdrapka za 5 zł wędruje do śmietnika, ale to nic, krzyżówka nam tutaj wszystko nadrobiła, a nam została ostatnia zdrapka na dzisiaj, Big Bang. No i co? Tutaj musimy znaleźć Big, aby wygrać 10 euro. Tutaj Bank, aby wygrać 20 euro. No i czy nam się uda? Czy będzie Big? Nie. Mamy Tong. A czy tu będzie Bank?
Myślałam, że już jest, a tutaj jest jakiś brum, więc się nie udało. No i tutaj w grze głównej trzeba znaleźć po prostu napis Big Bang, aby wygrać przypisaną do niego kwotę. My mamy rakietę, żarówkę, planetę, błysk i po raz kolejny planeta. Runda druga, żarówa, świat, rakieta, jakieś tutaj znaki zapytania i jakaś chmura. Więc tutaj się nie udało. No i ostatnia szansa, ostatni tutaj rządek nam został. Czy będzie napis Big Bang? Nie ma. Tutaj jakiś astronauta, świat za piątaka, dwie ostatnie szanse. Astronauta za 5 euro. No i ostatnia szansa, niestety po raz kolejny jakieś znaki zapytania, więc najdroższe i najtańsze zdrapki okazały się dzisiaj pechowe. Najlepsze okazały się zdrapki środkowe, czyli po 3 zł oraz 3 euro. Tutaj 20 zł wygrane, tutaj 5 euro, czyli w zasadzie też 20 zł. Można powiedzieć, że dzisiaj udało nam się 4 dyszki wygrać. Więc przypominam, kochani, o zostawianiu kciuków w górę, o zostawianiu pytań do Q&A, a ja tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkim miłego dnia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!